Cześć Wam, z tej strony Cerber, witam Was. Dzisiaj prezentuję Wam bitwę czołgiem A M X trzynaście siedemdziesiąt pięć. Jest to francuski czołg lekki siódmego tieru. Mamy malinówkę w trybie bitwy spotkaniowej. Naszym asem pancernym jest OZIOZI dwa tysiące czternaście. I zobaczmy, jak bitwa przebiegnie. Ja widziałem ekrany końcowe i szczerze mówiąc wnioskuję z nich, że Ozzy musi być jakimś krewniakiem szybkiego Lopeza, bo gdyby bitwa trwała piętnaście minut, to najprawdopodobniej musiałby tu gdzieś jeszcze po drodze tankować. Więc co? Ozzy najprawdopodobniej podąża na otwarcie. Tutaj mamy bardzo fajny krzaczek do pasywnego spota, ale Ozzy go zdecydowanie ominął. Cztery wyspotowane pojazdy. No już nasza drużyna ma co obijać. Po lewej stronie mamy T trzydzieści siedem, który chce spotować team Ozzy'ego, ale Ozzy mu to już szybciutko wybił z głowy. W międzyczasie spadła jeszcze Skoda T czterdzieści. Tu Ozzy najprawdopodobniej próbuje zniknąć, no jednak zdecydowanie byłoby to korzystne, tym bardziej tam tych pojazdów jest całkiem sporo. sześć, osiem nawet widzę już wyspotowanych. Yy, nie wiem, Ozzy przymierza się do strzału, najprawdopodobniej tak, no jednak tutaj obrażeń także zdołał zrobić całkiem niemało. Mamy Tygrysa jedynkę, Oika, Fałkę, no a T piętnaście na pewno jest dla niego za twardym celem i Ferdynand raczej, raczej także. Spot bardzo efektywny, zobaczcie, no tak naprawdę półtorej minuty bitwy, dwa tysiące wykonanego spota, yy, dziewięć wyspotowanych pojazdów, tutaj R H M, no przed tym R H M-em zdecydowanie warto uciekać, bo piguła za siedemset na pewno by zabolała, a druga z pewnością Ozzy'ego by skończyła. Tu Ozzy szuka jakiegoś chyba spokojniejszego miejsca. No powiem, powiem tak, niezwykle yy, agresywny spot S U sto Y. Ozzy się do niego przymierza. Nie, no nie, nie, nie przypuszczam. Tutaj akurat wyjeżdżanie chyba nie byłoby dobrym pomysłem, jednak ten, ten spot jest yy, bardzo skuteczny, ale no najprawdopodobniej Ozzy, jeśli będzie zadawał obrażenia, to chyba z jakiejś bezpiecznej odległości. W każdym razie ja bym tak robił. Tutaj tych przeciwników jest, tak jak mówię, bardzo wielu i są to bardzo groźne pojazdy. <clears throat> Ale nie uprzedzajmy faktów. Będzie objeżdżał wodą? Nie. Nie, raczej nie. <clears throat> Teraz Su sto Y, no Ozzy przemierza w jego stronę, ale tutaj tak naprawdę tych pojazdów niewyspotowanych jest bardzo dużo i szczerze mówiąc Ozzy może się tu bardzo zdziwić. Dokładnie tak, zobaczcie, mamy V trzydzieści zero dwa, mamy Su sto Y, mamy Su sto dwadzieścia dwa, yy, Mila, Oi, Tigera, no szczerze mówiąc nie zwracają na niego uwagę. Yy, ja na ich miejscu no nie lekceważyłbym Oziego, zresztą nie lekceważyłbym żadnego pojazdu, który się pojawi tak blisko mnie. Tym bardziej, że gdyby te wszystkie pojazdy skupiły się na Ozim, to byłby, byłaby to jedna salwa i koniec. Tutaj Ozzy Emila obija, ale braknie mu tego magazynku. No jednak na, na tego Emila jeden magazynek to jest zbyt mało i, i tak, stara się go tutaj zablokować. Ale zobaczcie, z góry coś poleciało, czyli Ozzy nie dość, że obija tego Emila, to jeszcze sobie zrobił osłonę z niego. Mamy V-kę, która troszeczkę przysnęła i, i Ozzy uśpił ją już na stałe. Co będzie? Podjazd pod górkę. No niezwykle agresywnie. trzy tysiące trzysta spota, jedenaście wyspotowanych pojazdów i już tysiąc czterysta prawie obrażeń, czyli można powiedzieć, że z pewnością Ozzy gra tu pierwsze skrzypce. R N G nie pomaga. Zobaczcie, trzy pociski premium i nie weszło nic. Jeden wszedł, jeden na cztery, ale ktoś mu przydzwonił, został ogryzek. Ozzy musi przeładować magazynek. Ja nie wożę jednak na tym pojeździe y, amunicji premium, bo kiedyś miałem parę razy tego typu sytuację, że zostawało mi dwa pociski zwykłe plus powiedzmy na przykład dwa A P C R-y premium i sytuacja była kłopotliwa, bo do przeładowania magazynka potrzebował tak naprawdę dwukrotnie więcej czasu. Teraz co? Ozzy najprawdopodobniej jedzie po T siedemdziesiąt jeden, no jednak ma tu cztery kile, no to jeszcze można by było powiedzmy dwa przybić, zawsze byłby to specjalista, ale wątpię, żeby Ozzy zdążył. No już, już na pewno nie zdąży, K W osiemdziesiąt pięć spadł, a T siedemdziesiąt gdzieś się czai, jest tutaj T siedemdziesiąt jeden za kamieniem. No i także go ktoś obił. Mamy zrobioną misję C L czternaście dozór bitewny na trzy tysiące spota, warunek poboczny przetrwać. Zobaczmy ekrany końcowe, co mamy. Mamy odznakę mistrzowską spotera, który zdecydowanie się należy. Nie pamiętam jak, jak się ten medal nazywa. Yy, Braterstwo broni, skauta.
Skauta. No jedenaście wykrytych pojazdów, bardzo dużo. tysiąc trzysta siedemdziesiąt cztery expa z tabelki, tysiąc pięćset obrażeń, trzy i pół tysiąca spota i wszystko zrobione, tak jak powiedziałem, z bardzo aktywnego spota. Na Malinówce z reguły takie wyniki osiąga się no jednak z pasywnego spota najczęściej. Najlepszym miejscem do spotowania jest krzak na F pięć w trybie na dwie bazy. Tutaj, tutaj szczerze mówiąc Ozzy nie zatrzymywał się ani na chwilę, w wyniku czego zrobił, zobaczcie, prawie cztery kilometry w ciągu pięciu minut, czyli gdyby bitwa trwała piętnaście minut, to mielibyśmy tych kilometrów prawie dziesięć. dziewiętnaście tysięcy bez konta premium, z kontem premium byłoby to trzydzieści siedem tysięcy. Gratulujemy Oziemu. Myślę, że bitwa, mimo że była bardzo krótka, to była bardzo ciekawa. Dziękuję Wam, zapraszam do oceny i cześć.